Wydaje Ci się, że w życiu nic nie wygrałeś? Obserwowałeś zmagania biegaczy na bieżni? Wyobraź sobie teraz, tak na chwilę, dla zabawy, że jesteś jednym z nich. Bierzesz udział w wyścigu. Ale żeby było trudniej, wyścig odbywa się w bliżej nieznanym Ci miejscu. A teraz wyobraź sobie, że dokładam tu miliony innych przeciwników. Twoje szanse maleją, prawda? Dokładnie. To tak jakbyś brał udział w biegu o najwyższą nagrodę, a nie znasz nawet możliwości swoich przeciwników. Większości nawet nie widzisz, ale wiesz, że tam są. Czujesz ich obecność. Już za kilkanaście sekund się zacznie. Masz to? Wyobraź sobie ten czas. Słyszysz w oddali. 3, 2, 1, start! Ruszyłeś w ciemność. Przepychasz się, walcząc o jak najlepszą pozycję. Niektórzy starają się Ciebie przewrócić. Udaje im się to. Potykasz się, ale wstajesz i biegniesz dalej. Dajesz z siebie wszystko, co masz. Nie znasz nawet drogi, ale wiesz, że masz biec przed siebie. Rozpędzasz się, nabierając coraz większej prędkości. Wyprzedzasz innych, podczas gdy inni wyprzedzają ciebie. Ze świstem mijasz kolejne zakręty. Dajesz z siebie wszystko, ponieważ wiesz, że to najważniejsza chwila w twoim życiu. Jeśli przegrasz, przegrasz wszystko. To tak jakbyś postawił na szali całe dotychczasowe swoje życie. Wyścig trwa krótko, docierasz do celu i wygrałeś! Wygrałeś swoje życie do cholery! Spośród miliona plemników, jako pierwszy i jedyny dotarłeś do celu. No, chyba że masz bliźniacze rodzeństwo. Tak właśnie każdy z nas wygrał swoje życie. Jak ty korzystasz ze swojej nagrody?